Dobry wieczór. Zapewne ci z Państwa, którzy oglądali sobotnią dwójkę, wiedzą, że nasz program obchodzi skromny jubileusz, 150. wydanie naszego magazynu. Z tej też okazji dziś na chwilę do studia zaprosiłem tych, których Państwo na co dzień nie oglądają, oglądając nasz program. Tych, dzięki którym powstaje ten program. Nie wszystkich mogłem tutaj zebrać, bo część oczywiście jest za kamerami, część w reżyserce, część gdzieś w dalekim polskim terenie. Niemniej jest okazja zobaczyć tych, którzy wspomagają mnie w tworzeniu tego tak trudnego programu. Na co dzień, jak mówię, tych <laughs> ludzi obejrzeć nie można. Wam serdecznie chciałem podziękować przy tej okazji za współpracę, ale przede wszystkim myślę, że musimy podziękować telewidzom, bo dzięki nim nasz program jest tyle lat na antenie i stał się jednym z najpopularniejszych programów dwójki. I za to w imieniu wszystkich współrealizatorów naszego programu chciałem Państwu serdecznie podziękować. Dziś witamy Państwa w nowej scenografii. Jak pewnie zauważyliście, program zaczęliśmy też nową czołówką programu, a korzystając z okazji, że dziś będziemy wracać do pewnych rzeczy dotyczących historii naszego programu, chciałem przypomnieć Państwu pierwszą naszą czołówkę, jeszcze wtedy z występującymi napisami Milicja. A Was zapraszam do pracy.
Dobry wieczór. Witamy Państwa w nowym cyklicznym programie Dwójki zatytułowanym 997.
Ta czołówka to już historia, ale dzisiaj wielokrotnie do historii naszego programu powracać będziemy. Przypomnę, że jest na antenie od 13 lat. Nim jednak pokażę stare materiały z naszych dawnych programów, chcę Państwa prosić, jak zwykle w naszym programie, bo to w sumie jest najważniejsze, o pomoc, o informacje. Chcę teraz Państwu przedstawić listę najbardziej dziś poszukiwanych przestępców w naszym kraju.
Tego mężczyznę poszukiwaliśmy już dwukrotnie za pośrednictwem programu 997. Marek Makowski odsiadywał wyrok 25 lat za podwójne zabójstwo. Uciekł z więzienia. Od roku dokonuje kolejnych przestępstw.
Robert Luzar zamordował ucznia ze Szczecina. Został rozpoznany i ustalono jego personalia dzięki telewidzom po programie 997. Dokonał też szeregu rozbojów i gwałtów. Jego wspólnik został zatrzymany dzięki telewidzom. Wiesław Lucjan Stankiewicz ma na brzuchu tatuaż tylko dla pań. Poszukiwany jest za udział w zabójstwie Elwiry Orłowskiej i postrzelenie jej męża. To było 15 czerwca 1998 roku w Suwałkach. Za zamordowanie trzech osób strzałem w tył głowy w dniu 23 lipca 1998 roku poszukiwany jest Andrzej Wawrzosek. Rafał Sarnacki, uciekając z miejsca zasadzki w Katowicach, 2 kwietnia 1998 roku postrzelił dwóch policjantów. Łódzka policja poszukuje Mirosława Żaka, podejrzanego o zamordowanie studentki. Kilka prokuratur w kraju poszukuje Jana Wiśniewskiego, podejrzanego o wiele ciężkich przestępstw kryminalnych. Dariusz Chrząstowski, pseudonim Chrząkal, posiadający szerokie kontakty z grupami przestępczymi z terenu Wybrzeża, poszukiwany jest przez policję w Zgorzelcu. Krzysztof Mróz poszukiwany jest za dokonanie szeregu przestępstw gospodarczych. Aleksander Domański, student z Łodzi, podejrzany jest o zamordowanie trzech osób, w tym dwóch taksówkarzy.
Może ktoś z Państwa wie, gdzie ukrywa się któraś z tych osób. Nasz telefon w Łodzi 6300 600, 6300 600, kierunek do Łodzi 042. Przez 13 lat istnienia naszego programu pokazaliśmy Państwu blisko 600 spraw kryminalnych, w tym prawie 400 zabójstw. Dzięki Państwa pomocy udało się zatrzymać ponad 50 groźnych bandytów i zabójców. Udało się też ustalić personalia i znaleźć osoby zaginione. Było to ponad 200 osób. To wszystko przez te 150 odcinków, które Państwu zaprezentowaliśmy. Kiedy przeglądałem scenariusze starych programów, zauważyłem, że najwięcej czasu na antenie poświęciliśmy głośnemu przestępcy z końca lat 80., Saszłykowi, Zdzisławowi Najmrodzkiemu. On to uciekł kilkanaście razy policji. Nie no, właściwie w latach 80. to jeszcze milicji.
Zdzisław Najmrodzki uciekał milicji i policji kilkanaście razy. Między innymi w czasie rozprawy w sądzie w Gliwicach uciekł z toalety. Wcześniej jego kompani podpiłowali kratę w oknie na drugim piętrze. To było w 1980 roku.
Szybko, oddawaj nasze dokumenty.
Ale pan nie zapłacił rachunku.
4 lata później, ostrzeliwując się, ucieka z hotelu w Mrągowie. Zatrzymany pod Warszawą, kolejny raz ucieka po przesłuchaniu w komendzie stołecznej policji. Kradnie wówczas milicyjną legitymację.
Po 4 latach poszukiwań znów został zatrzymany, osadzony i szczególnie pilnowany w areszcie w Gliwicach. Tu dokonał najsłynniejszej ucieczki. Dawni kompani zrobili podkop pod więziennym spacernikiem i przedłużyli go do szkoły sąsiadującej z więzieniem. Rok później Szaszłyk sam wpadł w ręce policji. Pijany rozbił się samochodem w Krakowie. Po odsiadce kilku lat w więzieniu zginął w wypadku drogowym.
Szaszłyk przeszedł do legendy, ale wiem z telefonów i z listów od Państwa, że największą radość możemy sprawić Państwu wtedy, kiedy prezentujemy sprawy wykryte właśnie dzięki Waszym informacjom. I teraz chciałem przedstawić kilka takich spektakularnych spraw, niebywałych wręcz, które udało się rozwiązać dzięki Waszym telefonom i dzięki Waszym listom. Pierwsza tyczy Krakowa i roku 1991.
Kraków. Tu w bloku przy ulicy Kluczborskiej mieszka 29-letni Mariusz Kuzaj. Od 2 lat prowadzi firmę budowlano-remontową, stanowiącą wyłączną podstawę utrzymania jego czteroosobowej rodziny. Nim przedstawimy interesujące nas wydarzenia z lutego tego roku, cofnijmy się do jesieni 1990 roku. Otóż w tym czasie w firmie pana Mariusza pracował Emil Pasternak, przestępca, recydywista, karany wielokrotnie za włamania i oszustwa. Odsiedział w sumie w więzieniu 12 lat.
Panie Emilu, jak to było? To było inaczej na planie, myśmy się tu umawiali.
Emil Pasternak zajmował się ostatnio dorywczo pracą na budowie.
Ja tu pieniądze na pana, a panowie tu nic nie robicie, albo robicie nie tak, jak powinno być.
U pana Mariusza pracował do końca listopada ubiegłego roku.
Panie Emilu, pan tu tym kieruje i co jest grane? I za co ja wam tu wszystkim płacę?
Będzie lepiej, tylko trzeba powiedzieć jak.
W lutym tego roku pojawił się znów na terenie budowy prowadzonej przez pana Mariusza.
Ale czysty interes, legalny, działkę pan ma z tego parę milionów, czyściusieńka sprawa.
Legalny, nielegalny, wie pan, wszystkie były legalne, a nie wyszło to tak, jak powinno.
Po dłuższych naleganiach Kuzaj daje się namówić na transakcję w Mysłowicach w województwie katowickim.
Jak chciałbym, żebyśmy zgodzili, to byśmy się spotkali u mnie na Okulnej.
Jest 2 lutego 1991 roku, około godziny 13. Kilka minut później pan Kuzaj podjeżdża pod blok Emila Pasternaka na ulicy Okulnej na osiedlu Kozłówek w Krakowie.
Mamy taką prośbę, że jeszcze trochę kafelek jest do zabrania. Pomoże mi pan wziąć się?
No to nie ma sprawy.
No to chodźmy do piwnicy.
Mija dzień. Jest noc, przypominam, z 2 na 3 lutego 1991 roku. Żona Mariusza Kuzaja jest zaniepokojona nieobecnością męża w domu. Emila Pasternaka, podejrzanego o kilka zabójstw, poszukiwaliśmy w 1991 roku. Wtedy to uprowadził szefa firmy budowlanej z Krakowa Mariusza Kuzaja. Od jego żony żądał okupu. Jednak wcześniej zamordował biznesmena. Proponujemy obejrzenie fragmentów policyjnego materiału z oględzin podwórka domu w śródmieściu Krakowa, gdzie Pasternak przywiózł beczkę. Po rozcięciu beczki znaleziono skrępowane i zakneblowane zwłoki Kuzaja. W trakcie emisji programu 997 zadzwonił telewidz z Poznania, że w jego kamienicy wynajmuje mieszkanie poszukiwany. 5 minut przed końcem naszego magazynu policja zatrzymała Emila Pasternaka. Skazano go na 25 lat więzienia. Wyrok odsiaduje w Kłodzku.
Nim Państwu przedstawię kolejną sprawę, chciałem przypomnieć nasz numer telefonu w Łodzi 6300 600, 6300 600. Oczekujemy na informacje od Państwa dotyczące 10 najbardziej poszukiwanych przestępców w naszym kraju. A teraz chcę przedstawić kolejny materiał. Brzytwa to przestępca, któremu poświęciliśmy kilka wydań specjalnych naszego programu 997. Był podejrzewany o kilka zbrodni. Niestety w sądzie udowodniono mu tylko dwie. I te dwie dzięki informacjom od Państwa.
Świdnica, jedno z najstarszych i najpiękniejszych miast województwa wałbrzyskiego. W miejscowym więzieniu poznamy jednego z bohaterów naszej rekonstrukcji. Ryszard Walter Ratajczyk ma 49 lat. Od dawna zameldowany jest fikcyjnie w Toruniu. Nigdy właściwie nigdzie nie pracował. Przez wiele lat jego drugim domem stało się więzienie. Brzytwa, bo taki pseudonim nosi Ratajczyk, jest znany w środowisku przestępczym nie tylko Dolnego Śląska. Trzeba jednocześnie przyznać, że, jak to mówią, cieszy się dużym autorytetem wśród kolegów z branży.
O, Brzytwa, cześć. Co ty tu robisz? To za co teraz garujesz?
Za mocno dałem po ryju i garuję.
Słuchaj, Brzytwa, wiesz, polubiłem cię i by ci mógł sprzedać fajną, fajną babkę. Dziana taka, jak nie wiem co, kasy do cholery.
Jak ziarna? Ile ziarna? No ile?
Oj, człowieku, na ile? No, gruba forsa. Tutaj w Świdnicy jest taka myjnia
Tak. Jest.
samochodowa. I jej stary był właścicielem. On się już przekręcił, jego nie ma.
Tak. A jak on się nazywał, ten mąż?
On się nazywał Ginter Gurlit.
Kinter.
Ginter Gurlit, a ona jest Kazia Gurlit.
W lutym 1989 roku Ryszard Ratajczyk opuszcza więzienie.
Jak można było się domyśleć, pierwsze kroki kieruje w stronę byłej myjni samochodowej pani Kazimiery Gurli.
Słucham?
Czy pani Kazimierza Gurlit? Moje nazwisko Ryszard Ratajczyk. Ja jestem przyjacielem pani męża jeszcze z czasów wojska. Chciałem się koniecznie z panią spotkać, ponieważ dowiedziałem się z przykrością, że małżonek niestety nie żyje.
Proszę pana, wprawdzie powiem panu, że mąż mi nie wspominał nigdy o żadnym koledze z wojska. No a jeżeli panu tak zależy i na pewno to jest, no to proszę pana, w mieście nie możemy się spotkać, dlatego że ja pana nie rozpoznam, bo nie znam. Oferuję tylko panu najwyżej mieszkanie. Proszę bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Dobry.
Dzień dobry, witam.
To właśnie ja jestem Ryszard Ratajczyk. Pozwolę sobie zadzwonić.
Spodziewałam się, że pan przyjdzie, ale nie wiedziałam, jak pan wygląda. Dziękuję bardzo, że pan przyszedł. Proszę bardzo. Proszę się rozpłaszczyć. Przepraszam za bałagan, ale to tak niespodziewanie, za szybko.
Nie szkodzi.
Od telefonu.
Mężczyźni nie są na to wrażliwi.
Tak. Proszę do pokoju. Finansowo stoję dobrze, także nie muszę już pracować. No i tak jakoś sobie żyję tu sama.
Bardzo się cieszę, że pani jakoś sobie radzi. Żona przyjaciela to jednak ktoś bliski.
W kilka dni później pani Kazimiera i nasz znajomy Brzytwa spotykają się na dancingu. Pani Kazimiera długo czekała na taki moment. Znała wielu mężczyzn, ale Ryszard wydał się jej tym, o którym marzyła. Nie przeszkadza jej również fakt, iż poznany kompan jest młodszy o 12 lat. Po pierwszym dancingu pani Kazimiera spotyka się z Ryszardem prawie codziennie. Ma doń jeszcze trochę nieufności, ale zdarzenia, które teraz przedstawimy, przekonają ją zupełnie do nowego amanta.
Ryszard,
Co no?
pieniążków nie mam.
Jak to nie masz pieniążków?
Miałam tutaj ponad 2 miliony i nie ma.
Dwa?
Nie ma, zobacz.
Na pewno sprawdź, mogłaś nie wziąć.
Na pewno miałam.
Chwileczkę, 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 czekaj. Słuchaj, siedź tutaj spokojnie.
Na pewno. Tak.
Ja ich... Uspokój się. Ja ich znajdę. Siedź tu, czekaj na mnie, gdyby nie przyjeżdżasz taksówką do domu, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Na razie ja biegnę.
Dobrze.
Dawaj smalec, podjebałeś moje baby. Dawaj smalec.
Nie wiedziałem, że to twoja panienka.
Nie, nie widziałem. Już smalec, już.
2-3 minuty i masz pieniądze.
Dobra.
Masz pieniądze, poczekaj, już masz pieniądze.
No jasne, czekam.
Teraz następują, jak zwierzała się pani Kazimiera sąsiadkom, jej miodowe miesiące. Z Ryszardem podróżują po całym kraju. Są na Mazurach i w Zakopanem, nad morzem i w Krakowie. Ratajczak podstępnie zamordował swą kompankę. Zatrzymano go w czasie emisji programu 997 dzięki telewidzowi z województwa wałbrzyskiego. W miejscowym więzieniu poznamy jednego z bohaterów naszej rekonstrukcji. Ryszard Walter Ratajczyk ma 49 lat.
Komenda?
Posterunek milicji Lubawka, słucham.
Proszę pana, ja w tej chwili oglądam ten program 997 i poznaję tego pana Ryśka tutaj u sąsiadki.
Ostrożnie, ostrożnie! Spokojnie, ręce do góry. Położyć się na ziemi. Szeroko ręce, nogi szeroko.
Policja nie mogła znaleźć zwłok Kazimiery G. Uczestniczyliśmy w poszukiwaniach przy użyciu helikoptera. Znaleziono je w zalanych wodą kamieniołomach. Dzięki innej informacji od telewidza z Jeleniej Góry okazało się, że Ratajczak zamordował też biznesmena z tego miasta. Dostał 2 razy po 25 lat więzienia. Odsiaduje wyrok w Wołowie.
Proszę sobie wyobrazić, że po publikacjach w naszym magazynie Brzytwa wytoczył mi sprawę w sądzie o zniesławienie, ponieważ był podejrzanym, a nie zabójcą. Ja o nim mówiłem, że jest mordercą i zabójcą. W programie żądał odszkodowania. Na szczęście w międzyczasie odbyła się sprawa sądowa i klamka zapadła. Kolejna sprawa jest wielce kontrowersyjną, ponieważ czasami zdarza się, że nasz program oglądają dzieci. I tak też się stało na początku lat 90., kiedy jeden z uczniów szkoły poznańskiej oglądał nasz program, a potem rozpoznał zabójcę.
Apelujemy do wszystkich, którzy mogą nam udzielić informacji dotyczących mężczyzny, którego portrety pamięciowe prezentujemy. Mężczyzna ten dokonał zbrodni 7 maja w Radomiu, 24 maja we Wrocławiu, 31 maja w Szczecinie, 6 czerwca w Kutnie i 18 czerwca w Oławie.
Piotrek, chodź zobaczyć, patrz, bo coś mi tu w boku siedzi, nie mogę tam do lusterka zajrzeć.
Ofiarami poszukiwanego mężczyzny byli chłopcy. Kiedy morderca pojawił się w Poznaniu, został rozpoznany przez jednego z uczniów, który wcześniej oglądał jego portret pamięciowy w programie 997. Po blisko rocznym okresie poszukiwań morderca zboczeniec zostaje wreszcie zatrzymany. Miał normalną rodzinę i nieposzlakowaną opinię. W areszcie popełnił samobójstwo.
To tyle fragmentów historii z naszych programów realizowanych przez ostatnie 13 lat. A ja chciałbym, żebyśmy powrócili do rzeczywistości. Przypomnę, że pod numerami telefonów 6 300 600, 6 300 600 w Łodzi oczekujemy na informacje od Państwa dotyczące 10 najbardziej poszukiwanych przestępców w naszym kraju. Może przypomnę te fotografie.
Tego mężczyznę poszukiwaliśmy już dwukrotnie za pośrednictwem programu 997. Marek Makowski odsiadywał wyrok 25 lat za podwójne zabójstwo. Uciekł z więzienia. Od roku dokonuje kolejnych przestępstw. Robert Luzar zamordował ucznia ze Szczecina. Został rozpoznany i ustalono jego personalia dzięki telewidzom po programie 997. Dokonał też szeregu rozbojów i gwałtów. Jego wspólnik został zatrzymany dzięki telewidzom. Wiesław Lucjan Stankiewicz ma na brzuchu tatuaż tylko dla pań. Poszukiwany jest za udział w zabójstwie Elwiry Orłowskiej i postrzelenie jej męża. To było 15 czerwca 1998 roku w Suwałkach. Za zamordowanie trzech osób strzałem w tył głowy w dniu 23 lipca 1998 roku poszukiwany jest Andrzej Wawrzosek. Rafał Sarnacki, uciekając z miejsca zasadzki w Katowicach, 2 kwietnia 1998 roku postrzelił dwóch policjantów. Łódzka policja poszukuje Mirosława Żaka, podejrzanego o zamordowanie studentki. Kilka prokuratur w kraju poszukuje Jana Wiśniewskiego, podejrzanego o wiele ciężkich przestępstw kryminalnych. Dariusz Chrząstowski, pseudonim Chrząkal, posiadający szerokie kontakty z grupami przestępczymi z terenu Wybrzeża, poszukiwany jest przez policję w Zgorzelcu. Krzysztof Mróz poszukiwany jest za dokonanie szeregu przestępstw gospodarczych. Aleksander Domański, student z Łodzi, podejrzany jest o zamordowanie trzech osób, w tym dwóch taksówkarzy.
6 300 600 to nasz numer telefonu w Łodzi. I to właściwie wszystko, co dzisiaj chciałem Państwu przedstawić w naszym programie. Na koniec, korzystając, że to program jubileuszowy, chciałem, żebyście Państwo zajrzeli za kulisy naszego programu i obejrzeli, jak powstaje nasz program. Ale to spoglądanie na nasz program zza kulis jest trochę z przymrużeniem oka. Ja się z Państwem żegnam. Liczę jak zwykle na Państwa obecność za tydzień, w czwartek, oczywiście w dwójce. Dobranoc.
Panie, a długo to jeszcze nie będzie tego prądu? Pan jeszcze nie umarł. Pan jeszcze nie umarł, więc pan jak...
Aha. Jeszcze zipie, zipie.
I potem zaraz zrobimy wyciąganie, nie? Głośniej! Mocniej, głośniej! Jak...
Jeszcze zipie, zipie.
Niech pan z nim jeszcze popróbuje trochę powalczyć.
Dobrze, jeszcze.
Nawet ręką mu wyrwać tę linkę, którą panu zaciska.
Dobrze, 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 dobra.
Ja pani machnę. O tak, jeszcze mocniej, dynamicznie. Ona ma dymu na 20 minut.
Właśnie, za dużo będzie, za dużo.
Tak?
Tak, oczywiście.
Panie, a długo to jeszcze nie będzie tego prądu? No ale pani nie może pani nie może być taką silną. No, ty musisz być silniejszy od niej, no przecież ona nie ma... Ty jesteś napastnik, ona ma przed tobą paść, a nie ty go przewracasz, przecież za chwilę byś mu wyrwała siekierę i jego zamordowała, no. Poczekaj z tym pieniędzmi.
No to mam się bronić.
No z pieniędzmi to za chwilę.
Nie, na razie się nic nie broni.
Nie, ale bronić, ale lekko, żeby on mógł panią pchnąć i zaatakować tą siekierą, no. Bądź bardziej męski.
Ale z niej było kawał baby.
Panie Henryku, jest możliwość, żeby albo odkręcić, albo poluzować śruby na tym, bo oni się boją, że ten ładunek będzie za słaby i że to nie poleci do góry.